Proszę Państwa, mam przyjemność przedstawić dzisiaj zakład o najbardziej skomplikowanej nazwie i zakład, który jest być może najbliżej Ziemi z tych wszystkich badań, które Państwo przed chwilą obejrzeli. Zakład Geochronologii i Badań Izotopowych Środowiska zajmuje się badaniami głównie przeszłości, ale również teraźniejszej historii Ziemi i zajmujemy się szeroko pojętą fizyką jądrową w zastosowaniach do badania historii Ziemi i naszego klimatu, naszego środowiska współcześnie. Zdarzenia, które miały miejsce w przeszłości, zostały zapisane w różnego rodzaju archiwach na powierzchni Ziemi. Są to archiwa biologiczne, takie jak na przykład drzewa, archiwa geologiczne, takie jak osady jeziorne, osady torfowe. I żeby odtworzyć historię, trzeba mieć skalę czasu, a również zajmujemy się odtwarzaniem tej historii na podstawie badań izotopowych. Tych przede wszystkim pierwiastków lekkich, węgla, azotu, wodoru i tlenu. Ten skład izotopowy zależy bowiem od warunków, w którym, w których dana substancja powstaje, więc jaka jest temperatura, wilgotność, jakie są wiatry, jakie jest pochodzenie substratów do różnych reakcji, które w naszej przyrodzie zachodzą. Z najważniejszych metod datowania obiektów dla tej no, najmłodszej, powiedzmy, do kilkuset tysięcy lat historii Ziemi w naszym zakładzie stosujemy te, które są zaznaczone elipsami, metodę radiowęglową, metodę dozymetryczną, metodę ołowiu dwieście dziesięć, cezu sto trzydzieści siedem oraz dendrochronologię. Trzy z tych metod to są metody takie opierające się typowo na okresie połowicznego rozpadu izotopów promieniotwórczych, to jest radiowęgiel, ołów i cez. Metoda optycznie stymulowanej luminescencji może być zastosowana dla utworów, w których znajdują się naturalne dozymetry, którymi mogą być ziarna kwarcu, ziarna skaleni. Wszystko, co ma węgiel, generalnie nadaje się do stosowania metody radiowęglowej, a różnego typu osady to są mogą być datowane metodą ołowiu czy cezu. Oczywiście dendrochronologia polegająca na zliczaniu rocznych przyrostów drzew to są, to jest domena do datowania drewna. Proszę Państwa, no konstrukcja takiej skali czasu nie zawsze jest sprawą bardzo prostą. Tu mamy dwie symulacje, które pokazują mniej więcej przebieg. O tym jeszcze chwileczkę później opowiem. W naszym zakładzie pracuje, jak zliczyłam godzinkę temu, dwadzieścia pięć osób. Mamy czternastu pracowników naukowych, czwórkę pracowników technicznych i sześciu doktorantów w tej chwili. Pracujemy w dwóch takich grupach badawczych, Laboratorium C czternaście i spektrometrii mas oraz Laboratorium Datowania Luminescencyjnego. Te dwa laboratoria będą Państwo mieli przedstawione nieco później, niemniej jednak no, to, co ja mówię, oczywiście ma dużo wspólnego z tym, co się w tych dwóch laboratoriach właśnie, jakie badania tam prowadzimy. Tak jak wspomniałam, tworzymy skalę czasu, badamy zmianę środowiska i to wszystko robimy stosując metody fizyki jądrowej. Proszę Państwa, dostępność takich narzędzi w dzisiejszych czasach już jest całkiem spora, natomiast okazuje się, że żeby zmierzyć wiarygodnie od początku do końca ze zrozumieniem tego, co rzeczywiście się mierzy, w jaki sposób wyznacza się skład izotopowy, czy wyznacza się radioaktywność i przekłada to potem na, na te wyniki służące naukom o Ziemi. No tutaj są te sprawy podstawowe, gdzie fizycy jednak mają największe doświadczenie, najlepszą wiedzę i najlepiej potrafią to zrobić. My te nasze wyniki pomiarowe wykorzystujemy w różnych projektach naukowych i współpracujemy, współpracujemy z szeregiem naukowców z nauk o Ziemi, biologii, archeologii. Także jest, jest nasza działalność taka bardzo multidyscyplinarna, interdyscyplinarna. I no, to jest tym, co myślę, że no przynajmniej dla mnie osobiście jest, jest bardzo ciekawym aspektem naszej pracy. Mamy, proszę Państwa, no wyposażenie dość, dość współczesne, powiedziałabym, nie mamy się czego wstydzić tak naprawdę przed kolegami z laboratoriów zagranicznych.
To, że mamy spektrum całe wszystkich tych metod, jest sprawą właściwie unikalną i niewiele takich laboratoriów jest, jest na całym świecie, które łączyłyby te wszystkie metody w jednym miejscu, w jednej grupie badawczej. Proszę Państwa, mamy mierniki do pomiarów radioaktywności, mierniki do pomiarów luminescencji, a również sami takie przyrządy konstruujemy, znając dokładnie potrzeby, problemy, z którymi stykamy się na co dzień w naszych pomiarach. Kilka przykładów zastosowań takich, takich badań. Proszę Państwa, torfowisko tutaj z, niedaleko, z, na północ od Bytomia i Zabrza, nie wygląda zbyt może spektakularnie, ale w takich torfowiskach, jeżeli wyciągniemy z nich osad, to możemy naprawdę dużo informacji o, o przeszłym naszym świecie wyczytać. Żeby to wyczytać, to tą skalę czasu musimy dobrze poznać, musimy wiedzieć, kiedy jakie zdarzenie miało miejsce. I do tego, dlatego też w naszym zakładzie rozwijamy metody datowania. Okazuje się, że nie wszystko jeszcze zostało powiedziane, jeśli chodzi o samą metodykę. Jest możliwość różnego rodzaju obliczeń, symulacji i takie również badania właśnie bardzo, bardzo podstawowe w naszym zakładzie wykonujemy. Jeden z przykładów takich rekonstrukcji jest tutaj już bardziej spektakularne może stanowisko, bo na środku, na środku o tutaj Oceanu Indyjskiego, wyspa Amsterdam i tam niewielkie torfowisko, <clears throat> gdzie w ramach współpracy międzynarodowej mieliśmy szansę pracować w grupie i zrekonstruować, zrekonstruować źródła pyłu <clears throat> przepraszam, atmosferycznego, które, które na tej małej wysepce były, były deponowane przez ostatnie no, prawie siedem tysięcy lat. Proszę Państwa, w Polsce też jeden z ciekawych przypadków to jest rozmrażanie się, rozmrażanie się, ale nie powierzchni, tylko tych głębszych warstw, głębszych warstw glebowych, torfowych i dzięki naszym badaniom można było zobaczyć, że ten proces trwał no, nawet, nawet ponad kilka tysięcy lat.
i taki gradient wschód, z zachodu na wschód uruchamiania, uruchamiania tych właśnie ciekawych osadów torfowisk źródliskowych, uruchamiania hydrologii mogliśmy również w takim bardzo interdyscyplinarnym zespole rekonstruować. Badamy również troszkę dalsze w czasie zdarzenia, tutaj łącząc analizy pyłku kopalnego w osadach z dolin rzecznych, analizy statystyczne i też porównując to wszystko do tych globalnych zmian na naszej półkuli, które zapisane są w rdzeniach z lodowych z Grenlandii. Badaliśmy również meteoryty z Morasko, to już od wielu lat takie prace są w naszym zakładzie prowadzone. Jeden z tych meteorytów, dość duży, o masie trzydziestu czterech kilogramów, był w naszym zakładzie badany. Wyniki datowania metodami dozymetrycznymi tutaj wskazują, że najprawdopodobniej on upadł około pięć tysięcy lat temu. Osadnictwo neolityczne, proszę Państwa, dzięki badaniom erozji w jednej z dolin na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej było badane. Widać po wynikach właśnie, że intensyfikacja rolnictwa w neolicie spowodowała zdecydowaną destabilizację tutaj stoków, stoków tych wzgórz, które widzimy na, na mapkach. Żeby to zmierzyć, tak jak wspomniałam, musimy konstruować własne urządzenia. To są urządzenia i do pomiarów, i do pomiarów radioaktywności, ale również coś tak prostego, co wydawałoby się, że już jest dobrze określone, okazuje się, że wcale nie. Tu mamy opatentowane pojemniki do takich pomiarów. Badaliśmy również migrację jeleni szlachetnych, łącznie z rekonstrukcjami, w jakich warunkach te jelenie kiedyś lubiły żyć, do jakich są w stanie się przystosować, a do jakich nie. No i tu możemy prognozować, co się będzie dalej działo z taką populacją. Tak jak myślę, że było widać, współpracujemy z kilkudziesięcioma w zasadzie jednostkami rocznie. To czasami się powtarzają, czasami są nowe. Z naszych wyników korzystają setki naukowców z kraju i zagranicy.
Realizujemy projekty krajowe, projekty międzynarodowe, wydajemy również międzynarodowe czasopismo, organizujemy konferencje, oczywiście często bierzemy udział w takich konferencjach. Dziękuję Państwu za uwagę, zapraszam do kontaktu, zapraszam również do zobaczenia filmów, gdzie, na których mogą Państwo wirtualnie przynajmniej, ale wejść do tych naszych laboratoriów badawczych. Dziękuję bardzo.